Slide on the corner feeling brand new dope. Got a brand new phone. Slide on the corner feeling brand new dope. Slide on the corner feeling brand new dope. Got a brand new phone. Slide on the corner feeling brand new dope.
Cześć, siemanko, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku na kanale Nieantyfan w materiale kompletnie innym od tych, które dotychczas pojawiały się na nim. Przede wszystkim tym materiałem chciałbym pokazać po pierwsze, jaka jest różnica pomiędzy modelami 12, 12 mini, 12 Pro oraz 12 Pro Max, jeżeli chodzi o baterię, oraz drugie, ile minimum baterie w danym telefonie powinny wytrzymać, bo nie sztuką jest pozostawić telefon na 2, 3, 4, 5, 6 dni bez konieczności ładowania, aby po prostu telefon leżał. Wiem z doświadczenia, to mówię. iPhone 12 Pro Max bez kompletnego ładowania i użytkowania wytrzymał mi około tydzień. Sztuką jest zaorać baterię tak, aby sprawdzić, ile minimum dany telefon powinien wytrzymać. Podejrzewam, że część z Was, tak jak i ja, ma jeden taki raz, dwa razy w miesiącu dzień, w którym ekstremalnie mocno korzysta z telefonu komórkowego. Dlatego też tym materiałem chcę pokazać, ile faktycznie minimum dany telefon wytrzyma. W przeciwieństwie do zagranicznych testów nie skupiamy się tutaj na surfowaniu po stronach internetowych, nie skupiamy się na aparacie fotograficznym bądź mniej energooszczędnych funkcjach. Skupiamy się na maksymalnym wykorzystaniu mocy urządzenia, praktycznie przez cały czas wykorzystując w 100% jego procesor, układ graficzny, pamięć podręczną i wiele, wiele innych aspektów, uwzględniając to również to, że mamy wyłączony dark mode, uwzględniając to, że mamy automatyczną jasność oraz brak możliwości wygaszenia ekranu. Ile faktycznie dany telefon wytrzyma? No i jeszcze dodatkowa informacja na koniec ode mnie. Parę ogłoszeń duszpasterskich, o których porozmawiamy już po faktycznym materiale. Test trwał kilka godzin, dlatego też postanowiłem, że mocno go skrócę, mniej więcej tak, aby odpowiadał długości reklamy apartu.
Jaka piękna i długa.
No, to by było na tyle. Zapytałem Was jeszcze na Twitterze, jak myślicie, ile przy maksymalnym obciążeniu każdy z omawianych dzisiaj telefonów wytrzyma? Ano, odpowiedzi były różne. Zobaczcie. 6, 8, 8, 10, 4, 5, 5, 7, 4, 6, 6, 8, 5, 6, 6, 7, 5, 6, 6, 8. No dobrze, zatem jak to wygląda faktycznie? Pozostawiam Was z moim komentarzem do około 5-minutowego testu, mocno skróconego i żeby nikt też nie zarzucił mi jakiegokolwiek oszustwa, obok macie też zegar stale liczący czas wykorzystywania baterii. Jedziemy. Przyspieszenie jest bodajże około 10 000%, więc będzie dosyć szybko. Z jakich testów korzystałem podczas orania tych baterii? Ano był Geekbench, kilka albo nawet kilkanaście razy. Był Antutu Benchmark, który bardzo mocno obciąża procesor oraz układ graficzny. Pamiętajcie proszę, że jeżeli chodzi o to, to nie jest tak, że każdy z Waszych telefonów będzie trzymać na baterii tak, jak tutaj Wam przedstawiłem. Przede wszystkim zależało mi na tym, aby pokazać, tak jak już mówiłem, maksymalne możliwości i ile minimum telefon powinien w stanie wytrzymać. Zobaczcie też na same wyniki w Antutu, które będą się systematycznie i cyklicznie zmieniać. Ano to też jest ciekawostka. Był YouTube, było co jakiś czas włączanie GTA San Andreas, było włączanie Raymana, Antutu, tak jak powiedziałem, Geekbench i jeszcze kilka dodatkowych aplikacji, więc cały czas naprzemiennie przez ten cały okres testu chodziłem, nie pozwalałem w jakimkolwiek stopniu, aby telefony się nudziły. No jak widzimy, mamy tutaj 2 godziny 30 minut i faktycznie na początku te różnice były minimalne. W sensie im dalej w las, tym baterie zaczynały odstawać jeden model od drugiego. Dobrze, zbliżamy się do 3 godzin, więc jest już to taki wynik, w którym Mini powoli może mieć problemy, a przynajmniej według tych testów zagranicznych, które były pokazywane w sieci.
You would teach me love is easy. We were more than just good friends. Something deep within my soul, feeling that I'm never gonna see again. Feeling that I'm never gonna see again.
I teraz w tym momencie zbliżamy się do końca miniaka. Jak z tego co pamiętam, dokładnie zwolniłem Wam trochę. 5, 3, 54 minuty. Tyle bateria wytrzymała w iPhone'ie 12 mini przy tych syntetycznych testach, które były bardzo intensywne i bardzo prądożerne, jeżeli chodzi o sposób użytkowania. Jeszcze raz zaznaczam i mówię, to nie jest tak, że baterie będą wytrzymywać tak, jak Wam pokazałem, ale tutaj jest faktycznie ekstremalny test, test, który najprawdopodobniej nikt z Was nie będzie powtarzać, bo rzadko będzie się trafiać taki dzień, żeby w aż tak intensywny sposób orać baterię w telefonach. Mamy 4:37, baterie w dalszym ciągu jeszcze w trzech telefonach funkcjonują poprawnie. Ogólnie mam wrażenie, że Antutu Benchmark oraz takie ciągłe włączanie i wyłączanie San Andreas wpływa mocno na żywotność ogniwa. Padła nam druga bateria, 4 godziny 49 minut iPhone 12. Tam jedziemy dalej. Zobaczymy, jaka jest różnica w rzekomo w tym samym rozmiarze, z tą samą baterią, jeżeli chodzi o model 12 oraz 12 Pro.
5 godzin, 10 minut, 11 minut, 12, 13 i zaraz dochodzimy do końca. Bateria padła w iPhone'ie 12 Pro. Mamy 5 godzin i 15 minut. No i teraz zobaczymy, ile jeszcze wyciśnie 12 Pro Max. Wiele testów pokazuje, że Pro Max wytrzymuje po 9, 10, 11 godzin, ale tak jak ja mówię, ja nie pieprzyłem się z tym, bardziej intensywniej były te urządzenia orane. Mamy 5,34, 5,36, 5 godzin 36 minut, iPhone 12 Pro Max umarł. Jak widzicie, moi drodzy, test był bardzo, ale to bardzo intensywny. Mam wrażenie, że jeszcze chyba nikt, nie tylko w Polsce, ale również i na świecie nie przeprowadził aż tak intensywnego testu. Tak jak mówiłem, nie skupialiśmy się tutaj na aparatach, na surfowaniu po stronach internetowych, włączaniu mało zasobożernych aplikacji. Dlatego tym materiałem przede wszystkim chciałem pokazać, ile będziecie sobie mogli pozwolić podczas takiego bardzo, ale to obrzydliwie intensywnego dnia pracy. Wyniki są takie. Czy spodziewaliście się? Ja miniaka przyznam szczerze, że tak. Model 12, 12 Pro, myślałem, że będą jeszcze bliżej te wyniki. Jednak model 12 Pro Max uważałem, że no te 7-8 godzin wytrzyma. No. To chyba byłoby tyle. Mam nadzieję, że tym materiałem pomogłem. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem jakiegoś z omawianych dzisiaj modeli, no to też macie już ogląd na sytuację, ile faktycznie maksymalnie, minimalnie bateria w takim urządzeniu powinna wytrzymać. Z ogłoszeń duszpasterskich, moi drodzy, powiem tylko tyle, że już niebawem powinna się pojawić recenzja, a przynajmniej taka opinia pomiędzy pierwszymi wrażeniami a recenzją dotyczące PlayStation 5. Kolejna informacja to to, że takie pełnoprawne porównanie wszystkich modeli iPhone'ów 12 powinny się pojawić również po weekendzie na kanale XCOM. No i jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, gorąco zachęcam, od wczoraj jest na YouTube, Spotify, Lektonie oraz Apple Podcast odcinek ze mną u Rocka i Borysa. Jeżeli ktoś lubi sobie posłuchać podcastu dosyć długiego, a jest to jedyny podcast, który słucham, to gorąco polecam wejść sobie zobaczyć u chłopaków, bo uważam, że rozmowa wyszła całkiem spoko. No nic, moi drodzy, z mojej strony byłoby to wszystko. Ja Wam dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku minut na obejrzenie tego materiału. No i oczywiście dajcie znać, co Wy myślicie na temat baterii w nowych iPhone'ach 12. Tak jak powiedziałem, mi zależało na tym, że był to obiektywny test, nie subiektywna opinia, a obiektywne fakty przedstawiające to, ile faktycznie dany telefon będzie w stanie wytrzymać. My widzimy się w kolejnym materiale w ramach możliwości już podczas opinii odnośnie PlayStation 5. Miłego, spokojnego dnia życzę. Pozdrawiam. See ya.
Why I gotta pay for love? Why I gotta pay for love? Please forgive. Why you gotta make it hard? Why you gotta make it hard? Don't tell me. Why you gotta break my heart? Why you gotta break my heart? Please tell me. Why you gotta make it tough? Why you gotta make it tough?